Siemanko wszystkim, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na pierwszy prawdopodobnie w Polsce unboxing, z czego się bardzo cieszę, silnika Pulsar od firmy Gate. E, silnika Pulsar oraz nie tylko, bo tutaj też jest najnowszy Titan dwa w wersji Expert. Mam nadzieję, że w Expert, ponieważ w takiej wersji go kupiłem. I od razu mówię, że mam nadzieję, że taka jest, bo jeżeli będę musiał się mailować z firmą Gate o to, aby poprawili i wysłali mi poprawny układ, to naprawdę będę bardzo zły, a niestety zdarzało się to w przeszłości u nich. Mam nadzieję, że w końcu się coś u nich poprawiło w tej kwestii em, obsługi klienta po prostu. Więc zaczynamy. Em, ten zestaw kupiłem, uwaga, w cenie tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, co oznacza, że kupiłem go w preorderze jeszcze bardzo, bardzo tanio. Teraz kosztuje więcej, nie wiem na moment, w moment, w którym oglądacie film, ile jest wart teraz, ale chyba coś koło dwóch tysięcy z kawałkiem tak naprawdę. Dostałem w zestawie w preorderze jeszcze ich nowy spust Nova Trigger, także też fajnie, bo ten spuścik też tam stówkę z kawałkiem kosztuje. Spust, o, no może zaczniemy od tego spustu tak na szybko. Totalnie nie mam pojęcia, co to jest za sprzęt. Kupiłem go w preorderze z myślą, że może to być coś fajnego. Jeśli chodzi o spust, no to ma tutaj widoczną śrubę regulacji um, czułości spustu, można tak powiedzieć. Wystarczy dokręcić, odkręcić, żeby sobie ustawić bardziej czułość. Co prawda całą czułość można też ustawiać później tutaj w Titanie, ale to o tym będzie później. Fajna ośka, już jest tutaj wycentrowana fajnie, ustawiona też bardzo fajnie, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu też mamy jeden, jedną śrubeczkę do ustawiania spustu i tak to wygląda w sumie. Wziąłem taką wersję z takim czymś, nie wiem. Ogólnie średnio mi się podobają wyglądowo te spusty Gate'a, ale, ale są. Nie wiem, czy on tutaj w środku ma coś wbudowane, jakiś chip czy nie, ale wątpię, raczej nie. I ty, tyle. Tak wygląda spust za sto dwadzieścia chyba złotych. Czy warto? Nie wiem. Przechodzimy do silnika. Muszę tak rozciąć to pudełeczko, żeby go nie uszkodzić, bo w ogóle a propos pudełka, zobaczcie, jest bardzo ładne. Złoty napis Pulsar, jakby to był jakiś kosmiczny w ogóle silnik. H P A. A wiadomo, H P A zabija i małosiury nie rozumieją tego.
Dobra, koniec tych głupich żartów. Z tyłu mamy kilka informacji, co znajduje się w pudełku. Informacja o silniku Pulsar. Dokładnie to samo jest na stronie internetowej. Tu jest zapisany zakres R P S, czyli ruf tak zwany właściwie. Od jednego do pięćdziesięciu R P S może obsługiwać taki silnik. Od dwustu do pięciuset pięćdziesięciu F P S, to pewnie zależy oczywiście od długości lufy. I operuje w zakresie, o, kiepsko. Operuje, czyli ciśnienie, jakie jest podawane z butli, to jest ciśnienie od sześćdziesięciu do stu dwudziestu P S I. No sto dwadzieścia to jest malutko, nisko. W sensie, no porównując to do silników od Polar Stara, to tamte silniki te dwadzieścia więcej zawsze mogą wytrzymać, a to oznacza oczywiście więcej możliwości. No to jest silnik jednozaworowy, zaraz to otworzymy. Czy jest tutaj coś jeszcze więcej z rzeczy istotnych? Moim zdaniem nie. Dobra. Jeśli chodzi w ogóle o ten spust, to też bardzo warto yy, wziąć w zestawie ze spustem i najlepiej z komorą od Gate'a, tą nową E O N, ze względu na to, że to po prostu kompatybilne ze sobą wszystko jest. No już w ogóle najlepiej to z tym szkieletem, o ile by ten szkielet w ogóle był dobrze zrobiony, a niestety ten przynajmniej pierwszy ich wypust, taki preorderowy, to okazał się jedną wielką lipą. Później to chyba poprawili. Dobra, pudełeczko jest naprawdę bardzo ładne. Bardzo fajne pudełko. Kartonowe. No, nie jest to skrzyneczka, ale mi to nie przeszkadza osobiście. No wow, jeszcze dostaliśmy naszyweczki tutaj. W ogóle to wcześniej też dostałem naszywkę, taką dużą naszywkę Gate. To ta naszywka to chyba jest w każdym zestawie yy, od Gate'a jakimś takim bardziej cennym, ale ta naszyweczka Pulsara jest fajna. To jest, to jest spoko. Będzie na moim szpeju. A co? A co ma nie być? No i Titan Gate. Tych raczej nie będę wieszał, więc może, może komuś w gifcie to oddam. Ale ta jest fajna. W zielonych barwach, kolorach, takich właśnie e, przyciemnionym maskowaniu, można powiedzieć. Spoko, bardzo ładna. No i to, co mamy tutaj w środku. Zaczniemy od góry po kolei. Quick start, um, czyli instrukcja obsługi, jak sobie z tym sprzętem radzić, ale czy to jest instrukcja obsługi do Gate'a?
Tak, to jest instrukcja obsługi do Pulsara. No tak, jest przecież napisane. Yy, także tak, tu mamy instrukcję do Pulsara. Jeśli chcecie o niej więcej posłuchać, na razie się na tym nie będę skupiał. Może na temat samej instrukcji obsługi to zrobię film, jak będę montował ten silnik. O, wtedy zrobimy filmik oddzielny. O, to jest film o unboxingu. Quick Start Titan, czyli to do Titana. Wszystko tutaj o Titanie. Konkretna jest ta, powiem wam, instrukcja. No nie jest to kawałek jakiegoś tam papierku. Co prawda ja bardzo lubię układy od Peruna. Bardzo lubię te układy. I chciałbym się pozytywnie przekonać do układów Titana, a szczególnie, że tak tanio kupiłem cały komplet. O instrukcji obsługi też pogadamy sobie, jak będę składał to do mojej repliki, a w ogóle bazą, tej, do, bazą do tego H P A ma być moja replika od Double Eagle'a dziewięćset sześć G chyba, jeśli dobrze pamiętam, czyli jeszcze jedna z pierwszych aluminiowych wersji, których już chyba na w ogóle na rynku nie ma. No tak, tu mamy kolejne informacje a propos Titana, więc to też będzie później. Wlepki, spoko, też sobie gdzieś się przykleimy. Pin, znaczy to jest właściwie po to, by się zalogować do Bluetootha. Także jak podepniemy telefon, to później się logujemy. Kilka o-ringów, fajnie, bardzo dobrze, że dali. Zaczniemy od silnika. Ja pierdzielę, jaki to jest mikrus. Jednozaworowiec. Jednozaworowiec. Ciekawe, czy ta dysza jest wymienialna. W ogóle nie ma wibblingu na niej, zero. Przynajmniej w tym momencie. To już jest bardzo dobra oznaka, ponieważ w Polar Starze na przykład się zdarzał. No ale Polar Star jest taki, jak ten jeden silnik z tym zaworem, plus tutaj jeszcze jest zawór, a to to jest po prostu mikrusik. No turbo mały silnik. Co my na nim mamy napisane? Model, model Pulsar S sześćdziesiąt sto dwadzieścia P S I, Gate i tak dalej, czyli nic istotnego. Aha, no wyprodukowany w Polsce. To lata. No dobra, to jest tylko osłonka plastikowa, to dobrze. No kurczę, malutki, malutki mikrusek H P A. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tak naprawdę replika ma być do szturmu, więc jak, jak najbardziej mi ten zakres pasuje strzelania, z tym, że mm, w dwójce przy dziewięćdziesięciu P S I robiłem szturm, to znaczy limit jeden przecinek dziewięć Joula, a w tym coś podejrzewam, że te sto dwadzieścia to lekko będę musiał wykręcać. No nie chciałbym go przeciążać, no bo wtedy wiadomo, że, że pewnie nawet na gwarancję go nie przyjmą. No i mamy tutaj całkiem pokaźny zestawik od Titana dwójki. To też jest nowy układ, on tam od jakiegoś czasu już w sumie funkcjonuje w replikach ludzi na całym świecie, bo, bo najpierw stworzyli te układy, dopiero później wypuścili pulsary. Ym, bardzo ładnie wykonany jest. Ogólnie jest bardzo ładnie wykonany, jest machnięty jakąś farbką, bardzo ładną, ładnie to wygląda. To wszystko jest robione w C N C. Zestaw konektorów, mm, nic specjalnego, po prostu zwykły zestaw konektorów T-Connect z termokurczkami, jakieś są tutaj podkładeczki. Ym, hmm, hmm, hmm. Tak, to do przykręcania prawdopodobnie układu, żeby go nie zgnieść śrubką. Ym, jeszcze zanim Titan, to wężyk, wężyk do naszego silniczka. Krótki, ale spoko, wystarczy. Wkręcamy go w silnik po prostu w taki oto sposób. To oczywiście przy montażu tego będę opowiadał, ale bardzo chciałem zrobić dzisiaj unboxing, bo, bo nie będę miał na to czasu w najbliższe dwa dni. Dobra, wyłączymy zegarek. Będziemy montować ten sprzęt, to Wam też opowiem coś więcej na ten temat. No, także tak to się prezentuje. Zobaczymy, jak to działa. Także to jestem bardzo ciekawy, bo chciałbym naprawdę limit szturmu na lufie trzysta dwadzieścia milimetrów ogarnąć na tym. Jak nie, to będę musiał przedłużać lufę, ale to zobaczymy. Jeszcze bardzo bym chciał, żeby on działał, bo wymieniłem ten silnik za moją F dwa tylko ze względu na to, że była możliwość dołączenia właśnie tego układu Bluetooth nowego Titana dwójki, dzięki czemu mogłem poprawić zdecydowanie bardziej, e, czułość spustu, w ogóle mieć wgląd, e, w telefonie na wszystkie jakieś tutaj czujniki, na czym mi też trochę zależało, żeby nie robić tego, mm, opcją programowania w E F C. Także to jest naprawdę spoko opcja. E, silnik na razie jeszcze na bok sobie odłożymy i wyciągamy teraz właśnie ten układzik. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to turbo malutkie, cieniutkie przewodziki. Ale to tak aż do przesady. Malutkie. No jak to, co to, co to jest? Aha, mhm. Naprawdę są cienkie. To są... Znaczy izolacja w tych przewodach w ogóle są bardzo sztywne, więc podejrzewam, że jest bardzo łatwo je złamać. No, trochę sztywne. To, to moim zdaniem może być minus. No, z drugiej strony w układach od Peruna te ich przewody są bardzo miękkie, ale z-, bardzo delikatne i bardzo łatwo je ciachnąć. Po prostu są jak plastelina. Te są sztywne. No nie wiem, ja będę delikatny. Ja się znam na robocie, także zamontuję to bardzo dobrze. E, układ złożony jest tradycyjnie jak stary układ z dwóch płytek. Otworzymy je sobie.
Tak to wygląda. Mm, z tego co wiem, to w starych układach tych czujników tutaj było dużo mniej. Był chyba tylko jeden, a tu już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć nawet. E, w tym jeden główny. E, to jest detektor cyklu, czyli zębatki. E, I teraz ciekawostka jest taka, że właśnie Titan miał duży problem z detekcją cyklu. W D S G szczególnie, więc pytanie, czy ten Titan to ogarnie. To jest do sprawdzenia właściwie w moim D S G albo w jakimś innym D S G, może komuś będę składał replikę, to, to założymy. Tutaj mamy wyjątkowo wtyczkę właśnie pod silniczek H P A. Podpinamy to sobie i nasz silniczek H P A podpięty do jego elektrozaworu z tyłu działa nam. Można oczywiście tego nie podpinać i złożyć to z A E G normalnie, klasycznie, e, na przykład w D S G. I właśnie ja chyba będę kiedyś chciał spróbować złożyć to do D S G i zobaczyć, czy ta detekcja cyklu już jest lepiej poprawiona. Em, więcej nie powiem o porównaniu do starego Titana, bo już nie pamiętam, jak one wyglądały, a nie mam teraz go nigdzie pod ręką i nie mam czasu, żeby go szukać w internecie i wam tutaj robić taką bardzo skomplikowaną recenzję i unboxing tego. Myślę, że też wam jest to niepotrzebne, Em, ale no, jest to zrobione solidnie. Z drugiej strony płytka ma padzik tutaj. Padzik po to, że jak domykamy sobie gearbox, szkielet, to aby nie, nie zarysować czujników. E, czujniki też są i po tej stronie na płytce selektora. <clears throat> No i tak to wygląda. No nie wiem, jeśli ktoś z Was rzucił okiem na to i widzi jakieś szczególne różnice pomiędzy jednym a drugim układem, e, no to na pewno jeśli ktoś miał ten układ poprzedni, to to widzi już od razu, co tu się dzieje. E, no to po prostu jest więcej tych czujników, tak? No i jest oczywiście wtyczka na, na silnik H P A. Co jest mega ciekawe, to ten układ, to jeszcze nie jest do końca potwierdzone, na pewno nie przez firmę Gate, ale ten układ działa z dwuzaworowym silnikiem od Polar Stara F dwa. No i tutaj może być bardzo ciekawie, bo wtedy mamy o wiele lepszą możliwość po prostu kontroli tego silnika dzięki temu układowi Titan, o ile ten układ w ogóle dobrze działa i nie ma żadnych błędów, bo jest to preorder, więc jeszcze może się wszystko zdarzyć. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, ale to jeżeli tak jest, no to powiem Wam, ten, tego silnika wtedy nie warto brać, bo ten silnik no po prostu jest, ma za słaby zakres P S I i tyle. I wtedy kupując ten układ Bluetooth, dołączając do niego F dwa, mamy naprawdę konkretny sprzęt, naprawdę fajne H P A.
Ym, szpilce tutaj to są bardzo solidne, dużo twardsze na przykład niż w, w tanich układach typu właśnie Falcon. Ja o tym Falconie gadam, a to chyba bez sensu, bo przecież to jest w ogóle całkowicie inna skala produktu. No czuć, że to jest jakościowo wykonane bardzo fajnie. Naprawdę, bardzo, bardzo fajny produkt. E, poza tymi przewodami, które są bardzo delikatne, ale ja się tutaj postaram, żeby nic im się nie stało. E, dziwi mnie to, po co jest wtyczka T-Connect, skoro za chwilę jest przejściówka. Nawet nie pamiętam, jak się ta wtyczka nazywa, ale na wtyczkę, która zdecydowanie ma mniejszą wydajność prądową. E, jedyna odpowiedź jest taka, że po prostu większość użytkowników A S G korzysta z wtyczek T-Connect i chcieli po prostu tak zrobić, żeby nie, nie musiał nikt przerabiać swoich akumulatorów albo dokupować dodatkowych wtyczek tego typu. Mm. No w sumie druga odpowiedź od razu jest znaleziona. To właściwie jest tylko, to są właściwie tylko przewody, mm, sygnałowe, więc w sumie nie jest tu potrzebne większe napięcie. Więc w sumie spoko, więc może i dobrze, że to zrobili. Warning. Od trzech i siedem i pół wolta do siedemnastu. No to niezły zakres, trzydzieści amper. To jest istotne. trzydzieści amper to jest istotne, żeby nie przepalić tego. Nie wierzę, że siedemnaście wolt przelatuje przez te przewodziki malutkie i przez tą wtyczkę. trzydzieści amper to też jest bardzo dużo. To już jest spore grzanie. Normalnie, mm, tylko jeszcze Wam dodam na koniec, bo, bo już będę kończył ten szybki unboxing. Coś tu jeszcze mamy? Jakieś bzdury, zaraz zobaczymy. E, powiem Wam tylko, że dobrze złożona replika w szturmie, powiedzmy, nawet na full stroke'u, nie powinna ciągnąć więcej niż tam powiedzmy czternaście piętnaście, em, amper przy szturmie, przy ciągłym strzelaniu. Em, to i tak jest dużo, to i tak jest bardzo dużo. Jeżeli zejdziecie do trzynastu, to w ogóle jest spoko, a jak jedenaście, to już w ogóle wow. E, silniki bezszczotkowe potrafią takie rzeczy robić. I to jest moja opinia. Jeżeli ktoś ma lepsze, większe doświadczenie w tym zakresie, to bardzo chętnie posłucham, napiszcie w komentarzu, e, bo oczywiście nie wszystko wiem i, i myślę, że nie ma takiej osoby na świecie poza jedną osobą, no, <laughs> która doskonale wie, że wszystko wie, <laughs> ale to, to już może się sama w komentarzach odezwie. E, I tak to wygląda. Także trzydzieści amper to jest dużo, układ jest, uważam, zabezpieczony odpowiednio. E, prawdopodobnie bezpieczniki ma w środku. E, w środku mamy jeszcze stickersy, selektor plate'y. Tych sticków to mam chyba z dwa kilogramy z różnych układów, one wszystkie są takie same. To naklejamy na naszą płytkę selektora ognia, o czym też będzie w montażu całego zestawu w Double Eagle'u. E, mamy kolejny zestaw naklejek.
I co, jeszcze jedną naklejkę? O, taką złotą. No, no to to jest sztos, Titan dwa. Gdzieś sobie ją przykleję, może na czoło, nie wiem. Dobra, no i to w sumie by było na tyle, moi drodzy. Takie o rzeczy dostajemy. Ta na-, naszyweczka mi się bardzo podoba. Jest fajna. Dwa kilogramy instrukcji, tu jest cała książka. Można sobie poczytać w szkole zamiast dzieci z Bullerbyn. No i spust. Niezły zestaw. Uważam, że bardzo fajny zestawik za, za taką kasę. I to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam Was do kolejnego filmu, w którym będziemy robić montaż tego całego zestawu w moim, e, moim Double Eagle'u. Nie mam go teraz pod ręką. I zobaczymy, czy w ogóle tam pasuje. Czy nie będzie trzeba, nie daj Boże, bo nie chcę tego robić, do tego silnika zamawiać jeszcze dodatkowo szkielet od Gate'a. Wolałbym, nie? Więc jak się nie będzie, nie będzie trzeba, to po prostu będzie super. Trzymajcie się. Do następnego filmu z montażu całości tego w Double Eagle'u. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Zostawcie subka na kanale, bardzo Was proszę, bo to rozwija ten kanał. A przydałby się ten tysiąc subskrypcji. W ogóle mam zamiar robić live'y i przydałoby się po prostu coś takiego, żeby to wszystko działało tak fajnie dla naszego wspaniałego środowiska airsoftowego w Polsce. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No tak może będzie widać. Do zobaczenia. Nara.